Król nie umiera nigdy, bo królestwo pozostaje. Król i królestwo jest święte i na zawsze, dopóki żyje ostatni Polak, wierny swojej koronie. Wolny naród może więc powoływać królów. W Rzeczpospolitej królestwo przybrało specyficzną postać. Każdy wolny Polak nosił w sobie znamię tego namaszczenia, królestwa, i trwało to przez pokolenia, rozszerzając zakres na coraz to kolejne warstwy społeczne. Wszyscy więc dziś jesteśmy spadkobiercami tej koronacji Bolesława Chrobrego sprzed 1000 lat. Musimy jedynie tego chcieć, wierzyć i szanować ten spadek dziejowy, Królestwo Polskie.
Królestwo w naszej historii, czyli polskiej historii, nabiera szczególnego znaczenia w toku kolejnych wieków. To połączenie tradycji królewskiej, która jest oczywiście zapożyczona od samego imienia Karol, czyli z tradycji karolińskiej, a więc zachodnioeuropejskiej czy franko-germańskiej, można to jeszcze i tak ująć, i rozpowszechnia się na wiele krajów europejskich, stając się symbolem europejskości, pewnego europejskiego porządku politycznego, który w wiekach średnich upowszechnia się, obejmując najważniejsze wspólnoty polityczne, najważniejsze wagą swojej wielkości, znaczenia w relacjach międzypaństwowych, bo przecież nie wszystkie te wspólnoty polityczne, które kształtują się w Europie, sięgają po rangę królestwa. Polska, rozumiana jako państwo Piastów, jest jednym z kilku takich ośrodków politycznych, które po tę rangę szczególną sięgają. Rangę uświęconą już ukształtowanym rytuałem, sakramentem po prostu królewskim, który jest dostępny naprawdę bardzo elitarnej, bardzo wąskiej grupie władców w skali europejskiej. A więc to jest jedna tradycja, którą można nazwać zachodnioeuropejską, europejską w szerszym tego słowa znaczeniu. Na wschód od nas ona się nie przenosi, no wiemy, jedna koronacja króla litewskiego, Mindowe czy Mendok, Daniel Halicki i to jest właściwie wszystko. Witold się nie doczekał na tę koronę, którą miał mu posłać cesarz Zygmunt w 1430 roku, więc widać, że tu gdzieś na granicy Polski, na wschód od niej ta tradycja obejmująca wspólnotę europejską, tradycja królewska, no, gdzieś tam wysycha, ogranicza się, zderzając się z inną tradycją wschodnioeuropejską, kaganów, jak ich nazywano później, wielkich książąt ruskich, czy w ogóle książąt rozmaitego, powiedziałbym, autoramentu. Ale łączy się ta tradycja, która wpisuje polską wspólnotę polityczną w szerszą wspólnotę Polityczną Christianitas, europejskiej Christianitas, tej średniowiecznej Christianitas, która trwa przez wieki nowożytne w stronę nowoczesności. Łączy się z tradycją szczególną polską, którą określa słowo Rzeczpospolita. Oczywiście słowo Rzeczpospolita <laughs> też nie jest wynalazkiem polskim, nawiązuje do Republiki Rzymskiej, która podobnie jak Imperium Rzymskie była wzorem dla naśladowców w różnych krajach, w różnych układach politycznych w następnych 2000 lat. Ale w przypadku polskim to pojęcie Rzeczpospolita w paradoksalny sposób zrasta się właśnie z pojęciem królestwa. I dzieje się to wart, myślę, przemyślenia sposób, połączenie tych dwóch pojęć. A mianowicie, skoro rozmawiamy na dziedzińcu pierwszego budynku odnowionego przez króla Władysława Jagiełłę w oparciu o donację jego właśnie zmarłej żony Jadwigi, ostatniej uznawanej za przyrodzoną dziedziczkę królestwa, zmarłą w 1399 roku, to warto sobie może uświadomić, że to miejsce, serce Krakowa, Collegium Maius, jest miejscem, wokół którego kręcił się, chodził no, jeden z pierwszych uczonych w naszym mieście i pierwszy uczony w Polsce, można tak powiedzieć, czyli mistrz Wincenty zwany Kadłubkiem, biskup krakowski. Wykształcony nie tutaj, bo tutaj wykształcenie takie wyższe nie było dostępne, choć szkoła katedralna na pewno była na wysokim poziomie. Prawdopodobnie w Bolonii czy w Chartres, o to toczą spory historycy, którzy zajmują się biografią mistrza Wincentego, ale on zdobył wyjątkową w skali europejskiej erudycję, w skali europejskiej mierzonej tym poziomem, który był dostępny na przełomie wieku XII i XIII. I w tamtym właśnie okresie, czyli 800 już ponad lat temu, mistrz Wincenty stworzył pierwszą wizję wspólnoty politycznej Polaków, nie jak jego poprzednik, który Polakiem nie był, anonim zwany Galem, który też, jak wiemy, raczej Galem nie był, ale na pewno <laughs> nie należał do słowiańskiego rodu, który później przyjmie nazwę Polaków. Anonim zwany Galem tworzył kronikę dynastii, tworzył kronikę władców. Natomiast mistrz Wincenty tworzył kronikę niezwyciężonego ludu Lechitów, narodu Lechitów. I wpisał w tę kronikę pamięć o wielkim królu Bolesławie Chrobrym, pamięć oczywiście także o jego dwóch kolejnych następcach, którzy koronowali się, a więc o Mieszku II i o Bolesławie Szczodrym, choć tego drugiego przedstawia w świetle krytycznym, z punktu widzenia swoich z kolei poprzedników na stolicy biskupiej w Krakowie. Był przecież następcą świętego Stanisława, mistrz Wincenty. I ta właśnie perspektywa Nie chodzi mi teraz o konflikt na linii biskup-król, czy władza świecka, władza duchowna. Chodzi mi o coś innego. Chodzi mi właśnie o perspektywę, którą wpisał w swoją kronikę mistrz Wincenty, łączącą tradycję polityczną z tradycją pewnej wspólnoty, no powiedziałbym etycznej, nazwanej przez niego właśnie niezwyciężonym narodem Lechitów. Co spaja tę wspólnotę? Królestwo, czyli idea suwerenności politycznej, niezwykle ważna i rzutowana przez mistrza Wincentego wstecz w jego kronice. W tych opowieściach bajkowych, które wydają się takie śmieszne, niektórym nieważne, warte wzruszenia ramionami, a one niezwykle ważną lekcję ze sobą niosą. To są opowieści mistrza Wincentego o tym, jak niezwyciężony naród Lechitów pognębił zuchwałego imperialistę Aleksandra Macedońskiego, a potem poskromił drugiego straszliwego imperialistę. Obu nie podziwia w ogóle mistrz Wincenty, inaczej niż całe średniowiecze europejskie. Juliusz Cezar. Obaj zostali pokonani przez niezwyciężony naród Lechitów. I Aleksander Macedoński, i Juliusz Cezar. W tej opowieści legendarnej jest bardzo ważna myśl polityczna. My, nasza wspólnota, nie mamy nad sobą żadnej władzy zewnętrznej. Żaden Cezar, żaden Aleksander Macedoński nie będzie nam mówił, co my w swojej wspólnocie mamy robić. Skąd w takim razie wiemy, co mamy w swojej wspólnocie robić? Otóż ta idea królewska, którą reprezentuje tak jak u Anonima zwanego Galem, jak i u mistrza Wincentego, oczywiście Bolesław Chrobry i Mieszko II, jest połączona z tradycją Kraka. Dlatego zacząłem od nawiązania do miejsca, w którym się spotykamy, czyli właśnie centrum Krakowa. Otóż wspólnota Lechitów, wspólnota polska u mistrza Wincentego rodzi się z chwilą, kiedy książę Krak nadaje prawa tej wspólnocie, prawa, którym sam jest podporządkowany. Rzeczpospolita to jest wspólnota obywateli i ich władcy połączona prawem, któremu wszyscy są podporządkowani. I w ten sposób poddani, którzy tak są nazywani w każdym innym właściwie królestwie w Europie ówczesnej, w Rzeczpospolitej, tak jak wyobrażają sobie mistrz Wincenty, zyskują inne miano obywateli. To słowo obywatel, civis, jest odmieniane przez wszystkie przypadki w kronice mistrza Wincentego, a co ciekawe pojawia się, to jest rzecz rzeczywiście zastanawiająca mnie, nie znam odpowiedzi fachowców mediewistów na to pytanie, skąd się wzięło takie określenie. Pewien Zbylut z Łekna, fundując czy współfundując jeden z klasztorów w Wielkopolsce w 1157 roku, podpisał się, to znaczy zapewne nie umiał pisać, ale został podpisany pod tym aktem fundacyjnym Civis Polonus, obywatel polski. No to jest niebywały tytuł, niespotykany nigdzie w żadnym innym kraju, bo oczywiście byli obywatele miast poszczególnych. Obywatel Wenecji mógł się trafić, obywatel każdego miasta, które dysponowało samorządem. W wielu miastach instytucje samorządowe w jakiejś formie już istniały. Ale żeby ktoś Czynił się, podpisywał się obywatelem wspólnoty szerszej politycznej Polski. W tym przypadku nie ma żadnego obywatela Germanii wtedy, obywatela Francji czy obywatela Królestwa Anglii. Są poddani króla angielskiego, króla Francji. Myślę więc, że to połączenie pewnej dumy politycznej wynikającej właśnie z tytułu królewskiego, z dziedzictwa tego tytułu, które nie było podjęte w czasach mistrza Wincentego, no bo jak wiadomo wtedy króla nasza wspólnota polityczna nie miała, był Kazimierz Sprawiedliwy księciem Krakowa. Ale ta idea królestwa wciąż przewija się. Termin królestwo jest również odmieniany przez wszystkie przypadki, oczywiście w języku łacińskim regnum, w kronice mistrza Wincentego, obok Rzeczpospolitej i one razem połączone, obywatelstwo i królestwo, tworzą coś nowego, a mianowicie poczucie przynależności każdego obywatela, każdego wolnego człowieka w tym królestwie do owej godności królewskiej. Wszyscy jesteśmy dziedzicami pierwszego króla Polski. To nam chce powiedzieć mistrz Wincenty i to czyni wyjątkową tę tradycję. Oczywiście słowo wszyscy może być mylące, jeśli potraktujemy je, no powiedziałbym, w sposób ahistoryczny i wyobrazimy sobie, że na przykład chłopi w XII i XIII wieku byli objęci taką wspólnotą. Oczywiście nie. Objęte było nią rycerstwo, objęty był tym pojęciem także stan duchowny. Ci, którzy są wolni i ta idea wolności, wolności obywatelskiej stopniowo zagarnia, powiedziałbym, kolejne grupy społeczne. Idzie to powoli, tak jak w innych krajach europejskich wolność nie toruje sobie drogi błyskawicznie i w średniowieczu nie obejmuje przecież w żadnym kraju wszystkich stanów, ale stopniowo ta idea, że wszyscy mamy prawo być współobywatelami w owym królestwie, zyskuje ostateczne potwierdzenie w ostatnim akcie Rzeczpospolitej, w Powstaniu Kościuszkowskim. To jest podsumowanie tej idei królewskiej, że także chłopi są zaproszeni do tej godności obywatelskiej i pierwsi spośród chłopów zaczynają to rozumieć. Ci, którzy garną się pod sztandary naczelnika Kościuszki. Dlatego wymieniam tutaj pojęcie naczelnik, że po tych wszystkich przemianach, jakim ulega po odrodzeniu królestwo, bo przypomnijmy, królestwo jest odrodzone w naszej tradycji w 1295 roku, Przemysł odnawia tę godność koronacyjną, po nim Wacław tutaj w Krakowie, król czeski, który jednocześnie koronuje się na króla Polski, a potem zaczyna się już nasza, powiedziałbym, nieprzerwana tradycja królewska od Władysława Łokietka, już na stałe wiążąca tę godność z Krakowem i upadek, który przychodzi w wieku XVIII, a właściwie zniszczenie, nie upadek, trzeba wystrzegać się tego terminu, zniszczenie przez sąsiadów Królestwa Polskiego w momencie, kiedy obywatele chcieli bronić tego królestwa, kiedy chcieli je zreformować, umocnić, przywracając notabene tron dziedziczny, jak wiadomo, tyle że w dynastii saskiej. Mówię oczywiście o Konstytucji 3 maja. Kiedy interwencja mocarstw rozbiorowych zdusiła tę próbę odrodzenia królestwa po raz kolejny w końcu XVIII wieku, wtedy właśnie przychodzi zryw powstańczy Tadeusza Kościuszki, który wyciąga ostateczne, powiedziałbym, konsekwencje, ostateczne wnioski z tego, jak to dzisiaj lubimy mówić, projektu ideowego czy politycznego, który zaczyna się u mistrza Wincentego. To znaczy królestwo należy się nam wszystkim. Wszyscy jesteśmy dziedzicami królestwa, także ci, którzy żywią i bronią, jak na sztandarach kościuszkowskich mieli wypisane chłopi ci spod Racławic. Ta wspólnota zostaje następnie przeniesiona w wiek XIX pod rozbiorami i to ona zwycięża, a nie próby restytucji królestwa przez zaborców, bo przecież pamiętamy, Aleksander, car rosyjski w 1815 roku po kongresie czy na kongresie wiedeńskim restytuuje tytuł Królestwa Polskiego, ale ograniczony do pewnego niewielkiego kadłuba terytorialnego obejmującego mniej więcej 125 tysięcy kilometrów kwadratowych. Przypomnijmy, że Rzeczpospolita w momencie pierwszego rozbioru liczyła sobie mniej więcej 740 tysięcy kilometrów kwadratowych, a po stratach sięgających ćwierć miliona kilometrów kwadratowych w poprzednich, powiedzmy, 100 latach. A więc było to wielokrotne pomniejszenie tej, powiedziałbym, terytorialnej skali królestwa, ale tytuł został przywrócony przez cara, który jednocześnie pozostawał carem i to królestwo było niewątpliwie jakby doczepką do Wielkiej Rosji, pewnego rodzaju marchią zachodnią Wielkiego Imperium Rosyjskiego. W polskiej świadomości, choć przecież śpiewamy do dzisiaj hymn, który czcił czy wyrażał radość z odrodzenia tej królewskiej godności. Mam na myśli oczywiście Boże coś Polskę, hymn napisany przez Alojzego Felińskiego na okazję koronacji Aleksandra I na króla Polski w 1818 roku w Warszawie. Ale ta radość była dość ograniczona i nie przetrwała za długo. Szybko zaczęliśmy ojczyznę wolność, racz nam wrócić, Panie, śpiewać, a nie pobłogosław Panie, bo nie czuli ci poddani cara Aleksandra, który był także królem polskim, tej wolności w pełni w jego maleńkim kadłubowym królestwie. I przede wszystkim nie czuli tej wolności, będąc odgrodzeni od swoich współobywateli, współbraci, którzy żyli na wschód od Bugu, a którzy stali się po prostu poddanymi cara Rosji. I taka jest geneza odrzucenia tego królestwa Królestwa Rosyjskiego, można tak powiedzieć, czy z nadania carskiego istniejącego przez lat równo 15, do 1830, do stycznia 1831 roku, kiedy kończy się definitywnie historia królestwa jako instytucji politycznej w naszej historii, ponieważ dynastia Romanowów została zdetronizowana przez posłów na Sejm w powstaniu listopadowym i od tej pory nie mamy już króla nawet takiego, którego byśmy nie lubili i nie chcieli. Ale myśl, idea królestwa wcale przez to nie umiera. Do tego właśnie nawiązuje, że ona wraca zarówno w pomysłach restytucji samego, powiedziałbym, monarchicznego ustroju, to już na progu odzyskania niepodległości Rada Regencyjna w 1917 roku, no w pewnym sensie jest nawiązaniem do tego pomysłu, zgodnego z ustrojami dwóch monarchii, które no znów z zewnątrz niejako, z łaski przywracały państwowość polską. Mam na myśli cesarstwo Habsburgów i cesarstwo nazywane Drugą Rzeszą, cesarstwo Wilhelma II. Więc to też ta geneza, powiedziałbym, odrodzonego królestwa z łaski dwóch cesarzy zostawiała pewien osad, myślę, na progu odzyskanej niepodległości wokół idei królewskiej i ona zapewne w połączeniu oczywiście ze zmianami społeczno-ideowymi w całej Europie przebiegającymi od XVIII wieku sprawiła, że na Sejmie Ustawodawczym idea monarchiczna, w Sejmie Ustawodawczym powołanym w pierwszych wyborach w 1919 roku w styczniu, ta idea monarchiczna przegrała, wygrała koncepcja przekształcenia Polski po prostu w Rzeczpospolitą, bez królestwa. Ale przecież idea królestwa przez to wcale nie umarła. Jej śladem pozostał tytuł naczelnika, który przyjął, przypomnę, po Kościuszce. Kościuszko był takim naczelnikiem, królem w sukmanie, choć był gdzieś tam w Warszawie, w zamku, drżący o swoje życie Stanisław August Poniatowski w 1794 roku, to prawdziwym królem obywateli odradzającej się Rzeczpospolitej, odradzającego się Królestwa Rzeczpospolitej, obejmującego wszystkie stany, był Kościuszko. I w 1918 roku takim prawdziwym królem odradzającej się Rzeczpospolitej, nie dla wszystkich oczywiście, pamiętajmy, w Poznaniu wielu nie uznawało tej, powiedziałbym, godności Józefa Piłsudskiego, ale dla większości współobywateli odradzającej się Rzeczpospolitej Józef Piłsudski stał się jako naczelnik państwa wcieleniem tej godności monarszej. I do niej niewątpliwie także w swojej idei, w swojej postawie, lepiej czy gorzej, to pozostawiam do dyskusji specjalistom od okresu II Rzeczpospolitej, Józef Piłsudski starał się w swoich dalszych działaniach, zwłaszcza po przewrocie majowym, reprezentować jakąś nadrzędność ideału państwowego, w którym godność królewska, choć nie występuje w formie oficjalnym sakramentem zaznaczonej, Powraca ciągle echem, no zresztą echem pomysłów, które wtedy były zgłaszane. A może Józef Piłsudski koronuje się, a może jego córka, jedna z jego córek, poślubiwszy któregoś z synów króla rumuńskiego, w ten sposób przywróci godność królewską w Polsce. Ta idea wracała, tak jak wracała w XIX wieku w postaci najgodniej reprezentowanej, najpiękniej reprezentowanej przez jednego z moich ulubionych bohaterów historycznych, księcia Adama Jerzego Czartoryskiego. Wielką, szlachetną, wspaniałą postać w naszych dziejach. Postać w dodatku tym także mającą ułatwioną drogę do tej idei królewskiej, że reprezentował ród należący do Giedyminowiczów, czyli tych, z których wywodzi się dynastia jagiellońska. Herb Pogoń, którym pieczętowali się Czartoryscy, symbolizował właśnie tę łączność z dynastią jagiellońską, pokrewieństwo z tą dynastią, która zostawiła po sobie bardzo głęboką i w większości chyba jednak bardzo pozytywną pamięć, pomimo współczesnych sporów historyków wokół poszczególnych królów z dynastii Jagiellonów, to jednak dynastia jagiellońska kojarzy się w kolejnych wiekach z okresem wielkości, najwspanialszego rozkwitu Polski. I tak też właśnie kojarzony książę Adam Jerzy Czartoryski był obiektem westchnień wielu w XIX wieku, a może przywrócimy monarchię z królem Adamem I. Sam po tę koronę nie chciał sięgnąć i wiadomo także, że opozycja demokratyczna, inspirowana oczywiście ideami rewolucji francuskiej, bardzo była temu przeciwna na emigracji, gdzie te idee po przegranym powstaniu listopadowym wracały. Warto zastanowić się nad fenomenem smutnym, skądinąd fenomenem całkowitego zaniedbania tej wielkiej rocznicy, która minęła w roku 2025, tysiąclecia koronacji królewskiej Bolesława Chrobrego. By nie być gołosłownym, dlaczego uważam, że ta rocznica została w jakiś sposób zlekceważona przez władze państwowe. Dam przykład obchodzenia analogicznej rocznicy przez Republikę Węgierską. Kraj, który jest republiką, uczcił tysiąclecie koronacji Stefana, pierwszego swojego króla. To tysiąclecie przypadło równo w roku 2000. Wielkimi, bezprecedensowymi w skali uroczystościami, zarówno pod względem rozmachu inscenizacyjnego, rozmaitych imprez, które towarzyszyły temu rozmachowi, który został dostrzeżony w całej Europie i myślę, że bez mała w całym świecie. Podziwiano ten rozmach, z jakim Węgrzy upamiętniali tysiąclecie swojego królestwa. Jeśli wyobrazimy sobie, jak Francuzi czczą kolejne rocznice tego, co jest dla nich aktem fundacyjnym, możemy się z tym aktem fundacyjnym nie zgadzać, może nam się on bardzo nie podobać, ale zwróćmy uwagę, jak Francuzi wielką wagę przywiązują do rocznic, zwłaszcza tych okrągłych, a jeszcze bardzo daleko do tysiąclecia, rocznic rewolucji francuskiej. A za chwilę będziemy mogli zobaczyć, jak Amerykanie obchodzą 250-lecie, czyli czterokrotnie jednak mniej godną <laughs> liczbowo rocznicę niż nasza, 250-lecie powstania Stanów Zjednoczonych. No to będzie impreza na pewno, czy szereg imprez o niebywałej zupełnie skali i rozmachu. Dlaczego nasza państwowość, bo na szczęście nie obywatele, i to jest z kolei pocieszająca rzecz w tej refleksji, którą w tej chwili rozwijam. Na szczęście obywatele czują się godnymi dziedzicami Królestwa i organizują niejako oddolnie, by tak rzec, rozmaite formy upamiętnienia tej rocznicy tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego na taką skalę, na jaką mogą. No, nie mogą zorganizować tego tak, jak zorganizują Stany Zjednoczone w roku 2026, obchodząc 250-lecia swojego powstania, czy jak Węgrzy obchodzili tysiąclecie swojego królestwa, czy jak Francuzi obchodzą rocznicę swojej rewolucji, czy cały szereg innych krajów obchodzących swoje okrągłe rocznice, ale z sercem to robią, to robimy, można tak powiedzieć. Pytanie, dlaczego nasze władze państwowe w tak dużym stopniu zlekceważyły tę rocznicę? Myślę, że jedna idea wpisana w koronację królewską, z którą godność królewska była najczęściej i najdłużej kojarzona, niezależnie od tego, co przychodziło do głowy samemu Bolesławowi Chrobremu w roku 1025, a tego nie odgadniemy ostatecznie do końca nigdy, to wiemy, co przychodziło do głowy w kolejnych pokoleniach, tych 30 paru pokoleniach, które minęły od tamtej koronacji, ludzi, którzy wspominali ją. Przede wszystkim przychodziło pojęcie suwerenności. Wiem, że pojęcie suwerenności to jest dopiero XVI-wieczne określenie, nazwa, ale rzecz jest starsza niż sama nazwa suwerenności, czyli pojęcie niepodległości, mówiąc inaczej, niezależności naszej wspólnoty. Nasza wspólnota nie ma nad sobą żadnego innego władcy niż nasz król, nasz prezydent, ten, kogo wybieramy, kogo uznajemy, ten, którego namaszczamy lub ten, który został namaszczony w dawnym obrzędzie królewskim i obdarzony tą godnością od Boga pochodzącą. Powiedziałbym, ze zmianami, które zachodzą w obyczajowości politycznej w ostatnich wiekach, powtarzam, można to przetransponować na taką właśnie ideę, że ten, kogo my namaścimy swoim aktem wyborczym jako prezydenta, nie podlega i nie może podlegać nikomu. Ta idea niepodzielnej suwerenności jest czymś, co w jakiś sposób przeszkadza, uwiera tym, którzy mówią, że suwerenność jest już przeżytkiem, jest niepotrzebna, że jest podzielona, że jest anachronizmem, że w Unii Europejskiej nie ma miejsca na suwerenność, że w ogóle używanie takich kategorii w XXI wieku jest i anachroniczne, i może nawet politycznie niebezpieczne. Myślę, że tego rodzaju skojarzenia polityczne no niestety wpływają na zlekceważenie tej rocznicy, w której przecież nie ma nic złego. Poczucie godności naszej wspólnoty i chęć zachowania niezależności jest wpisana W każdego wolnego człowieka. Więc myślę, że tak powinniśmy obchodzić tę rocznicę, wspominać i żałuję, że nasze państwo tego nie dostrzegło albo dostrzegając właśnie taki potencjał tej rocznicy, świadomie ją zlekceważyło. Jeśli spoglądamy na współczesne formy istnienia królestw w Europie, to z jednej strony na pewno możemy z zazdrością patrzeć na pewnego rodzaju nimb tajemnicy otaczający te ceremonie, no choćby przy okazji niedawno oglądanej koronacji króla Karola w Anglii, gdzie pojawia się ten moment właśnie zamknięcia, odcięcia od kamer, ten moment no jakby nadania tej godności, która spływa z góry, która nie jest tylko ludzką, powiedziałbym, tajemnicą. Ale jednocześnie widzimy, jak w wielu innych przypadkach godność królewska jest no, przekształcona w pewnego rodzaju komercyjną zabawkę, czasem związaną z tyloma skandalami i tyloma kompromisami z nowoczesnością, że aż zastanawiamy się, czy warto to kontynuować. Mam na myśli przygody choćby hiszpańskiej rodziny królewskiej. No, wiem, że wszyscy jesteśmy ludźmi, także królowie są ludźmi, a pożeracze plotek żerują właśnie na słabościach ludzkich i w ten sposób jakby próbują, choćby niechcący to robiąc, skutecznie podmywają ten nimb namaszczenia królewskiego. I tak w takim rozdwojeniu spoglądamy na współczesne losy królestw, a jednak zastanawiając się nad tym, co by było gdybyśmy mieli współcześnie swojego króla, gdybyśmy odrodzili królestwo, nie możemy zapomnieć o tym, że ta właśnie tradycja, o której wspomniałem wcześniej, tradycja kształtowana od czasów mistrza Wincentego, tradycja, że wszyscy wolni jesteśmy współdziedzicami królestwa, sprawia, że możemy odrodzić w sobie, jak sądzę, to, co najważniejsze w idei królewskiej i co łączy się także z owym obrzędem namaszczenia, to znaczy poczucie odpowiedzialności, odpowiedzialności przed siłą wyższą, którą my chrześcijanie nazywamy Bogiem, odpowiedzialności za losy tej wspólnoty, w której jako wolni ludzie uczestniczymy i dziedziczymy tę odpowiedzialność od czasów Bolesława Chrobrego, od czasów mistrza Wincentego, od czasów, kiedy pojęcie Rzeczpospolita z pojęciem Królestwa w naszych dziejach się sprzęgło. I tak się składa, że temu pojęciu królów, którzy nie umierają nigdy, czy króla, który nie umiera nigdy, w naszej tradycji odpowiada sformułowanie Rzeczpospolita niewymierająca nigdy. To jest sformułowanie z testamentu wielkiego elektora, twórcy potęgi Hohenzollernów w drugiej połowie XVII wieku, który zostawiając swój testament polityczny następcom, wśród nich będzie niestety Fryderyk II, zostawia właśnie to ostrzeżenie, żeby jego następcy nigdy nie przestawali Zważać na to, że Rzeczpospolita nigdy nie umiera, ta polska Rzeczpospolita, że już się wydawało, że jej nie ma, że została rozebrana, wydawało się, że już nie ma skrawka wolnej ziemi polskiej, a jednak ta Rzeczpospolita się odrodziła. Dlaczego? Bo nie wystarczy wyrzucić króla na emigrację. Nie wystarczyłoby nawet uciąć głowę królowi, ale trzeba by zabić wszystkich obywateli Rzeczpospolitej, a raczej trzeba byłoby zabić ostatniego obywatela Rzeczpospolitej, żeby zniszczyć tę godność królewską, którą wszyscy w sobie nosimy. I myślę, że to jest wyjątkowo piękne i wspaniałe w naszej tradycji. Dopóki są obywatele tej wspólnoty, którą opisał mistrz Wincenty i która zaczyna się od czasów Kraka, której królewską koronę nadał Bolesław Chrobry, dopóty Królestwo Rzeczpospolita trwa.